Czy znacie może pierwszą zasadę dynamiki Newtona? Stwierdza ona, że obiekt, który jest w spoczynku, pozostaje w spoczynku, a obiekt, który porusza się ruchem o stałej prędkości, nadal będzie poruszał się tym ruchem aż do momentu, w którym siły przestaną być w równowadze. No i teraz pojawia się ważne pytanie. Co się stanie z ciałem w momencie, gdy siły właśnie przestaną być w równowadze? W mojej ocenie świetnie wyjaśnia to druga zasada dynamiki Newtona. Aby łatwiej wam zrozumieć drugą zasadę dynamiki, no to przypomnę wam jeszcze raz pierwszą zasadę dynamiki. Zauważcie, że gdy siły są w równowadze, to przyspieszenie wynosi 0. W pierwszym przypadku ciało nadal pozostaje w spoczynku, a w drugim przypadku ciało nadal porusza się z tą samą prędkością. Nie zapomnijcie, te dwie sytuacje są prawdziwe jedynie wtedy, gdy siły są właśnie w równowadze. Spróbujmy teraz narysować podobny diagram dla drugiej zasady dynamiki. Gdy siły nie są w równowadze, bo pojawia się dodatkowa siła, to wtedy dochodzi do zmiany prędkości ciała. Pojawia się przyspieszenie. I teraz najbardziej ciekawa część tego filmu. Zadam wam pytanie i jestem święcie przekonany, że za chwilę będziecie znali na nie odpowiedź. Czy jesteście w stanie wymienić dwie wielkości fizyczne, od których zależy przyspieszenie ciała? Jeśli nie, no to ten globus pozwoli wam zaraz odpowiedzieć na to pytanie. Na początku pchnijmy kulę z siłą o wartości 10 jednostek. A teraz pchnijmy tę kulę z siłą o wartości 20 jednostek. Jak myślicie, w którym przypadku nadaliśmy temu globusowi większe przyspieszenie? W mojej ocenie stało się to wtedy, gdy siła była większa. Zauważcie, że przy większej sile globus rozpędził się w tej samej chwili czasu do większej prędkości obrotowej. Wygląda więc na to, że jednym z czynników wpływających na przyspieszenie ciała jest pojawiająca się dodatkowa siła. Im ta siła większa, tym większe przyspieszenie będzie ciało uzyskiwać. Gdy siła jest mniejsza, tym mniejsze będzie przyspieszenie uzyskiwać takie ciało. Można powiedzieć więc, że przyspieszenie jest proporcjonalne do przyłożonej do ciała siły. A mówiąc dokładniej, do wypadkowej siły.
No dobra, spróbujmy teraz znaleźć drugi czynnik wpływający na przyspieszenie ciała. Połóżmy w tym celu kilka książek na stole. Książki po lewej mają łączną masę 3 kg, a książki po prawej mają łączną masę 5 kg. Jeśli teraz przyłożymy do tych książek siłę zewnętrzną o wartości 10 jednostek, to według Was które książki nabiorą większego przyspieszenia? Dokładnie tak. 3 kg książek będą przyspieszać szybciej, ponieważ mają mniejszą masę. Niższa masa uzyskuje większe przyspieszenie przy tej samej dodatkowej sile. Większa masa będzie miała mniejsze przyspieszenie. Jak widzimy, wielkości te muszą być do siebie odwrotnie proporcjonalne, to znaczy, że gdy jedna z nich rośnie, no to druga maleje. Jeśli rozumiecie to wszystko, o czym przed chwilą powiedziałem, to z całą pewnością rozumiecie drugą zasadę dynamiki tak dobrze, jak wykładowcy na jakimś Harvardzie czy innym MIT. Matematycznie drugą zasadę dynamiki możemy zapisać w następujący sposób. Nazywając ten zapis, powiemy, że przyspieszenie ciała jest wprost proporcjonalne do siły wypadkowej i odwrotnie proporcjonalne do masy ciała. Wiele osób zapisuje ten wzór nieco inaczej, dokładnie w taki sposób. Siła wypadkowa jest iloczynem masy ciała i przyspieszenia, z jakim to ciało się porusza. Czy jesteście teraz w stanie powiedzieć, jaka jest jednostka siły? To w sumie powinno być proste. Jednostką podstawową masy jest kilogram, a jednostką podstawową przyspieszenia jest metr na sekundę kwadrat. Iloczyn tych jednostek to jest właśnie jednostka siły. Aby było nieco łatwiej w życiu i by zapisać to nieco prościej, mówi się, że iloczyn tych jednostek to nic innego jak newton. 1 newton to 1 kilogram razy 1 metr na sekundę kwadrat. Jeśli więc masa to 10 kg, a przyspieszenie to 10 metrów na sekundę kwadrat, to siła działająca na ciało wynosi 100 newtonów. Prawda, że proste? Możemy powiedzieć też, że 1 newton definiuje nam wielkość siły potrzebnej, by 1 kg był rozpędzony z przyspieszeniem 1 metra na sekundę kwadrat.